Cześć wszystkim bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj będziemy sobie budowali największy, ale to największy wieżowiec. Oczywiście nie w jednym odcinku. Oczywiście to będzie dużo odcinków podzielonych na różne części. Naprawdę będzie budowane piętro, prawda? Ale to za chwilę do tego przejdziemy. Moi drodzy, przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, bo no mój wyjazd się trochę przedłużył. No, mój wyjazd się trochę przedłużył i nie mogłem dla was wczoraj tego odcinka nagrać, ale już jesteśmy. A, i wiecie, co wam powiem? Fajny tekstur pack znalazłem, już wam pokazuję. Ustawienia, paczki zasobów i widzicie to? Trance Music Over. Za chwilę zobaczycie, do czego to służy. Mianowicie mam tutaj jedną płytę w ekwipunku. Na razie wam nie mogę powiedzieć, bo zdradzę wam. No dobra, nawet wam teraz puszczę. Uwaga. Pyk. Kto nie wie, co to za muzyka, ten pisze w komentarzach, to ja mu na pewno podpowiem. No. Ale no, dobra, wam od razu pokażę. Płyta Dreama, kto nie zna takiego youtubera, no to słabo, trzeba nadrobić straty. Dobra, moi drodzy, niech to nam... Chociaż wiecie co, niech nam to nie gra. Ja to schowam gdzieś tam. Dobra. Nie, no dobra, przesadzam. Dobra. Jeremi to zawsze tutaj chował, więc ja to schowam sobie też tutaj. Dobra, moi drodzy. Prawda, buduję sobie ten wieżowiec, mam już 2 minuty odcinka, to naprawdę takie proste nie będzie. Na pewno przez, no myślę, że przez 10 odcinków się wyrobimy, ale nie sądzę, także trzeba tego. Ja nie jestem dobrym tym. No jestem dobrym budowniczym, ale po prostu nie umiem kilku rzeczy zbudować, które są ważne. Na przykład jakieś detale, prawda? To ja nie umiem takich rzeczy budować. Mam Minecrafta za głośno. Mam nadzieję, że przeżyjecie. Dobra, pyk.
Pyk, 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 pyk. Ale mam majna za głośno mam. Dobra. Pyk, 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 dobra. Moi drodzy, chciałbym, żeby tutaj to było. Chciałbym, żeby tutaj powstał taki giga wieżowiec. No, mam nadzieję, że to będzie mój najlepszy wieżowiec na świecie, który budowałem, bo przyznaję się szczerze, nie budowałem nigdy na survivalu wieżowca, tylko na creative, tam kilka rzeczy sobie pobudowałem. A ta nasza pierwsza seria, pamiętacie? Ona, przypominam, taki będzie mały spoilerek, ona niedługo wróci. Ona miała takiego kloca, prawda? W ogóle, jeżeli mamy okazję, to wezmę sobie elytrę, bo będę musiał zlecieć, bo to troszeczkę będzie duży budynek. Gdzie jest elytra? Chyba zostawiłem do skrzyni. No, tu jest. Dobra. Bo troszeczkę długi ten. Jaki długi? Ten wysoki będzie ten wieżowiec i nie będę mógł jak zlecieć po prostu. No. Can I stumble? Stumble. Dobra. Lecimy do góry. Myślę, że na ile mamy? Wysokość. No, 100 kratek będzie ok. 90. Dobra, niech będzie na 90, bo 90. No, to już będzie najwyższy wieżowiec na serwerze prawdopodobnie. No dobra. Ja nie powinienem się zabić. Uwaga, testujemy. Słabo, jedno HP mi to zabrało. Myślałam, że będzie gorzej. Dobra, to tak. Robimy sobie coś takiego. Oczywiście to nie jest poradnik, ale jak ktoś chce, to może to ze mną zbudować. Dobra, będzie tutaj tak. I robimy taką samą wysokość, czyli 90. No dobra, lecisz, lecisz tematem, ziomek. Okej. I pyk. Tak. I dokładnie tak. Tu trzeba sobie zjeść. I my chcemy, żeby on gdzieś był dotąd, prawda? No oczywiście to nie jest poradnik. Ja gadam, jakbym w poradniku w jakimś. Jakby się jakimś poradnik robił, ale to nie jest poradnik. Ale jeżeli chce, prawda, jak mówiłem, jak ktoś chce, to może ze mną to budować. Żaden problem. Dobra, robimy.
Tylko wam mówię po prostu, że to nie jest poradnik. Dobra, pyk, lecimy, lecimy, lecimy. Ojej, za dużo, za dużo, jedną kratkę za dużo, tak? Tak, jedna kratka, pyk. Uuu, przewrót i bom. Dobra, i teraz tak. I tutaj już trzeba pokombinować, bo ja strasznie, jakby ja pamiętam, jak budowałem pierwszy wieżowiec na Creative'ie, to mi strasznie <laughs> nierówno wyszło. W ogóle nie wiedziałem, co to jest Minecraft i symetrii nie wiedziałem, nie wiedziałem, co to jest symetria w ogóle. Dobra, 90 poszło. Schowałem sobie kordy. Dobra. To zejdziemy. O, teraz mi jakoś dużo zadało HP, nie wiem dlaczego. Może się ruszyłem. Dajcie znać, jak wiecie. Jak jesteście specjalistami od Mina, to możecie powiedzieć, dlaczego mi teraz troszeczkę zabrało więcej HP. No. Okej. I teraz tak. Trochę źle zrobiłem, bo jeszcze nie mam wody. Dobra, będziemy na razie dół dzisiaj robić. Pyk. Robimy sobie dzisiaj dół. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Oczywiście to nie jest poradnik, ja z tego poradnika nie buduję. Jakby ktoś chciał wiedzieć. Czekajcie, zrobimy to na bogato czy nie? Nie, wiecie co? Nie robimy tego na bogato, bo Jeremi się jeszcze wkurzy, że mu zabrałem rzeczy. Także nie zrobimy tego na bogato, niestety. Mianowicie szukam jednej rzeczy, ale mam Minecrafta głośno. O, półpłytki. Dobrze, dobrze. Chciałem z półpłytek, czy to jest? Wiecie co? Nie, dobrze jest. To moja tego. Nie, nieważne. Myślałam, że już źle zrobiłam. Bym musiał rozwalać te tamte rzeczy, kurde. Dobra, będzie trzeba dorobić półpłytki. Ale się nie przygotowałem, naprawdę. To się tak robi, coś właśnie tak się dzieje, jak człowiek się nie przygotuje do czego. Do czegoś się człowiek nie przygotuje, no i tak to wychodzi potem. Że nie mam surowców do budowy.
A dlaczego? To nie wiem, bo zbierałem ciemne drewno. Jeremi, jak mi coś tutaj nakombinowałeś... Oj, to nie wiem. Dobra, jest jedna półpłytka. Będę musiał się przygotować niestety. Na następny raz będę musiał się przygotować, bo to nie ma sensu. Muszę się przygotować na następny raz. W ogóle mamy cały beacon. Zauważyłem dopiero ten wczoraj. Wieczorem wróciłem z wycieczki długodniowej, w ogóle nie długodniowej. Byłem w ogóle, no długo byłem, ile tam byłem? No w sobotę wyjechałem, no to trochę mnie nie było. No dobra. Nie ma. Nie ma. No cóż, będę musiał się lepiej przygotować. Kto to wybudował takiego kloca? O Boże, to chyba Kuba, bo mamy nowego tego. Kejo mamy. Wiecie, kto to Kejo, dobrze chyba go znacie. Jak oglądacie ten od samego początku moją przygodę YouTube'ową, to wiecie, kto to Kejo. No. Kejo, ty nie masz tu nic w tych skrzynkach? Kejo, naprawdę nie dogadamy się. Mimiczek, dawno nie widziałem mimiczka. No nie ma, no. No jak nie ma, no jak na złość, no. Ach. Dobra. O, dobrze, dziękuję. Tu nie ma craftinga? Craftingu? Dobra, nieważne. W ogóle to jest zombiak. Villager zombiak. Ciekawy. No nie. Chłopy będą już się respić. Chłopy się będą respić. To jest właśnie niedobre. No ojej, no trudno. Trzeba jakoś przeżyć, niestety. Survival.
Pyk, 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 pyk. No i super. Będę tak powolutku dorabiał. Pyk, pyk. Ojej, pyk, pyk, pyk. Dobra, tutaj sobie dorobimy tak. Tu tak i tu tak. Okej. No to tak to się na razie prezentuje. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby strzelić łapę w górę i suba. Trzymajcie się, dobrego dzioneczka. Pamiętajcie, że jutro będzie kontynuacja tego budowania tego pięknego wieżowca. Trzymajcie się i na razie.